I miał, był zmutowany.
Ale czytam, czy, czyli czytamy czat, czy nie?
Okej, okej.
Nie czytamy.
Co?
Dobra.
Ja chciałem.
Dobrus.
No, siedzę w elektryku i stoi mentor nad trupem, nie?
Może po prostu.
No nie, ja, ja Ja robiłem misję.
Dosłownie trup jest pod jego bachą i nic nie robi.
Nie zauważyłem.
Ty to się daje mentora?
Nie zauważyłem.
Tak, ja zajebałem mentora.
Przycisk się podświetla.
Ale ja wam powiem tak, ja nie, nie reaguję już na jak jestem nowy, nie czaję gierki, nie trafiłem w guzik. No jeżeli gościu daje mi jasny sygnał, że stał nad kurwa trupem, no to to jest jasne, tak? Przynajmniej dla mnie.
Gdzie w ogóle był trup?
Ja...
Gdzie w ogóle był trup?
Znaczy, wtedy jest, jest jeden z nich jest na pewno tym, więc to jednego pierdoli jest
Le, od środka w lewo i od razu w górę. To się
Ale czekaj, mentor to byłeś ty?
Tap naciśnij.
Znaczy ja byłem w elektrowni robić misję i ja nawet nie zwróciłem uwagi na to, że było ciało. Ja nawet nie wiem, z którym się zgłasza ciało, mówię szczerze.
R, jak
ja, R,
R, okej, dobra. Teraz już wiem.
Tak. Chłop ma... Wy wszyscy macie, kurwa, cztery tysiące elo w szachach, kurwa, i nie potraficie, kurwa, komputera obsługiwać.
Ale ja, ja tak, tak, ale, ale nie potrafi guzika, kurwa,
Tak, nie potrafi guzika ten. No.
Tak. Tak, ale powiem jeszcze tyle, że jak opisuję, jak opisuję, gdzie jest to kafeteria, czy taski, kabelki, kurwa, guziczek, kliknięcie, a potem nie wiem jak ciało zgłosić, no kurwa.
Rel.
Tak.
I na kogo głosujemy w końcu?
No na ciebie.
A.
Ale to nie jest mentor.
Co?
Mentor, chodzi o to, że jeżeli ktoś cię posądza o coś niesłusznie, to możesz się wybronić. A jeżeli słusznie, no to możesz faktycznie nic nie mówić, jak to robisz.
Nie no, ale mówię serio, robiłem po prostu dwie, trzy misje w tym, w elektrowni, po prostu podbiegł do mnie wtedy Janik i było wykryte, że ciało zostało zgłoszone.
Ale to został zabity przy tobie w takim razie?
Ale jak ty, kurwa, ciała nie To, to, to Igor zabił?
Ciało.
Ale to czekaj, Igor, Igor zabił w takim wypadku, no bo gdzieś tu musi być logika.
To jest szansa na to, że to Igor mógł zabić, zrobić self-reporta i rzucić na szachowego, bo i tak wygłosujemy szachowego.
Ale no nie, poczekaj, mentor, jak ty mogłeś nie widzieć ciała, jak obaj stoicie na nim, wychodzi na to i według zeznań Igora stoisz nad ciałem.
Dziękuję.
Ja robiłem kartę i miałem trzy taski w elektryku i poszedłem do tego elektryka.
Znowu kartę robił.
Patrzę, ale zrobiłem tę kartę, no zobaczysz sobie na wodzie, zrobiłem kartę,
Igor, Igor, to jest podejrzane, że tak szybko kartę zrobiłeś.
Wiecie co, ja bym stawiał na Igora, ja wam powiem dlaczego.
No szybko mów, masz dwie sekundy, mów mentor.
A,
No, patrzę i nagle
Prawie, prawie się udało.
No to spoko, spoko.
Pomyliliście, całkowicie się pomyliliście.
Ja, wie, ja wiem, że to jest nie do pomyślenia, że zrobiłem kartę.
Ja powiem tak, ale tobie Igor ostatni raz ta karta przechodzi, żeby było jasne, tak?
Tak. Ta, następny kurwa, a bo karta, bo to, bo kurwa, no.
Kubon Tytus Miniuwa. Dobra. Sześć, jeden, pięć, sześć.
Oho.
Kto to tu ze mną był?
Podkręcili tempo.
Dobra, Miniuwa na moich oczach odpierdolił typa.
Przecież to razem staliśmy i ty go odpierdoliłeś.
O tak, ja go odpierdoliłem.
Ja byłem obok, bo ja, ja sobie śledziłem, może ja powiem, powiem pierwszy, mimo tego, że ja nie zgłosiłem, ale właśnie widziałem, że leci Tytus, Arquel i Miniuwa.
ze mną Kubo, Kubo, ty stałeś obok, nie?
I trzech jest na staku.
Tak.
Nie podchodzę na staka, bo to będzie łatwy, łatwy
Tak.
Ja nie chcę nic mówić, ale to jest druga albo trzecia sytuacja, że przy, kill, przy double albo triple killu Tytus zrobi reporta. Tak tylko po prostu napomknę to.
Kurwa, po pierwsze to, to nie jest, po pierwsze to, to nie jest lol, że tu się triple kill mówi.
Dobra, Tytus, Tytus, dasz mi czas na pierdoły, dobrze?
A druga sprawa...
Bo pogadamy sobie po gierce. A więc tak, nad ciałem jest Miniuwa i Tytus, czyli to jest jeden z nich. I tyle po prostu, ja jestem obok.
Tak. Tak.
No tak, ja wpisałem kod.
Byliśmy na dole i zrobili...
No dobra, mów.
Tak.
Mów.
A jaki był?
Mów, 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 ty pierwszy.
No jaki był kod?
Nie, nie zdążyłem wpisać, bo zacząłem wpisywać.
Ale, no ale jaki był? No to ja chyba zapamiętałeś, bo ja na przykład pamiętam, bo ja wpisałem ten kod. Dwa razy nawet, na dole i u góry.
No, nie, nie pamiętam, nie
zero sześć sześć siedem pięć był kod.
To w sumie to mógłby powiedzieć jakikolwiek kod, to i tak nikt nie może tego potwierdzić.
No ja, ja, ja go, go, ja, ja, Zero niczego nie pamiętasz, a mówisz, że wpisałeś i byłeś na dole na kodzie, u góry na kodzie.
No ale dziwne, że nie pamiętasz Miniuwa kodu.
Nie, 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 nie wpisałem, kurwa, jeszcze przecież.
No tak, no tak, ale widziałeś był.
Ale miałeś otworzone okienko?
Ale
Zdążyłeś się otworzyć?
To no, zdążyłem otworzyć i wtedy koniec.
No, no. No to ja wam powiem tak, Miniuwa na moich oczach zapierdolił.
A czy ktoś widział Xena?
E, ja jestem w stanie w jakiś sposób Xena w pierwszej rundzie, e, że tak powiem, sklirować skilla, ale to
Nie, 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 on jest martwy.
żyje, Tytus, on nie żyje.
A, okej, okej.
Nie o to chodziło.
Ty, to jesteś albo ty, albo Miniuwa.
Robienie sobie alibi na już martwym ziomku.
No nie no, Kubo, Kubo, byliś, Kubo, ja wiem, że ty możesz mi nie ufać, bo możesz tego nie widzieć, ale byliśmy na dole w czwórkę z Arquelem i u góry w I-
Ale nie, widziałem, ja widziałem. I mówię, to jesteś ty albo Miniuwa.
No
no ja- ja
oboje.
Nie, no to jest obvious, że to jestem ja albo Tytus, no. No, Self-reportów było sporo ostatnio.
No tak, dlatego ja- ja- Ja wam, ja wam proponuję tak, wypierdolcie miniówę i możecie ze mną chodzić.
męska decyzja.
Miniuwa, tak?
Tak.
No, jaki w ogóle...
Czekam tylko na potwierdzenie, tak, na kogo zagłosować.
Miniuwa, tak? Sam podejmie decyzję.
No na moich oczach, mordzia, mogę chociaż chwilę poczekać, kurwa, tak.
Miniuwa to są jeden z wariatów.
No ta, info na tego.
Czy Tytus dostał dwóch impostorów, tak?
Ta, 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 czyli czysty.
Mm. Ej, no.
Na Shieldsach. Mhm.
Kurczę. Takie pytanie mam, to może zamykać drzwi?
Ja mam jedno pytanko też.
Nie no, tylko impostor, tylko impostor.
Okej, no to raczej Niterek jest i tym.
Możesz mi... Mandzio?
Mhm.
Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Przyjebany jakiś.
Jaki miałeś ostatni round, ostatni dziesięć sekund?
Otworzyłeś, kurwa, albo zamknąłeś.
Co kurwa otworzyłem, jak stałem pod drzwiami, kurwa, najpierw z Mandziem, a potem na
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze
Ostatni- o- Ostatnie dziesięć
dole.
Dobra, dobra.
sekund, round. Gdzie biegałeś? Ostatnie dziesięć sekund gry przed y, reportem.
No, przeszedłem z komunikacji na Shieldsy, zreportowałem ciało, bo mi wyskoczyło, że mogę zreportować na Shieldsach.
A później gdzie polazłeś?
No później jestem teraz na Shieldsach, zreportowałem ciało.
A ja ci widziałem...
My się mijaliśmy w Upper Engi- my się mijaliśmy na chwilę w Upper, w Upper Engine, gdzie musiałem e, odlać benzynę, odlałem benzynę, po czym musiałem w reaktorze kliknąć kod.
No dobra, dobra, okej. Ma to jakiś sens.
Letorda, gdzie byłeś?
No ja y, byłem najpierw, bo wysi- wysiadło światło, światło. Najpierw mnie zamknęli w ogóle w, w kafeterii, kurwa, z, z każdej strony. Eee, potem byłem w Electrical i potem wszedłem na górę w Weapons i w, o, tam O dwa, żeby dwie, mam dwie misje.
Czyli leciałeś po Shieldsach, ale byś się nie przyznał chyba, no chyba, że moja taktyka z poprzedniej rundy.
Nie no, nie byłem w Shieldsach, wszedłem przez kafeterię. Nie, nie
A przez kafeterię, sorry, sorry, przez kafeterię.
Mm.
Zauważyliście, że random Bruce za długo żyje?
No ja myślę, że Niter, ale no nie, nie mam pewności w sumie.
Słyszałeś storage, kafeteria do weapons, tak?
No, a czyli nic nie wiemy, no to głosujemy na Nitra.
A czemu kurwa na mnie?
Janika, mogę... Czemu na Nitra?
Nie no, żartuję sobie, żartuję.
No to zajebisty żart, Bruce.
Bo były, jak były zamknięte drzwi, to on był przy tych zamkniętych drzwiach i nagle się otworzyły. Więc
Ja mogę na pewno oczyścić y, Igora, bo I, Igor miał pełno y, akcji, żeby mnie tego...
No bo czek... Ej, bo czekałem, aż się otworzą.
Netrodal, kurde.
Tak, ja widziałem, ja też widziałem Bruce'a i Bruce właśnie też mógł mnie odpalić. Ja skończyłem w ogóle grę w Medbayu.
Ja z Igorem jesteśmy czyści, skoro padło tyle killi, jest szansa, że z dwóch impostorów teraz.
No to wtedy musimy kogoś wywalić, bo inaczej przejebiemy.
No.
No musimy. No to ja, ja,
No nie wiem, dla mnie jest to dziwne, że teraz Janik z Bruce'em się czyszczą, jak Janik na samym początku jeszcze tego sforsował.
dobra, ja wołtuję na Mandzia, jest dla mnie podejrzany. Ja...
ja mam go dwa razy widziałem i on mnie nie odjebał, pomimo tego, że mógł.
Nie, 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 skip, skip, skip.
No.
No coś tu jest podejrzane. Mandzio, panie Mandzio.
Ty jesteś podejrzany, Bruce. Czemu ktoś co rundę na Nitra głosuje?
Igor, trzymajmy się razem.
<laughs> Bo mnie nienawidzą.
Igor, trzymajmy się razem.
Tak.
I róbmy taski. Jak zobaczysz dwie osoby, co do nas biegną, uciekamy.
Czemu ty mówisz grze?
Mandzio Wenta nie zrobił? Dobra, to jest Mandzio. A muszę, muszę...
Nie, no, nie możesz się odzywać.
Dobra, ja,
Arquel.
Dobra, no użyłem...
ja, ja też chciałem emergence'a zrobić. E, Niterek sobie robił z e, quesciki niewinnie. No został ma...
Ej, dobra, bo zostałem, zosta, zostaliśmy my Bruce'a Mandzia, no to jeden...
No Janik. Tak.
No to musi to być Mandzio.
Bruce.
No musi... Mandzio, no...
Ja ci przypominam, że to jest mistrz, arcymistrz szachowy.
Ale ja za nim biegałem prawie całą rundę, tak mógł kogoś zabić.
Ale Mandzio, ale jakby jedyna wersja, w której ja jestem impostorem, to jeśli Bruce też jest impostorem, a zostało nas dwóch. Więc to musisz być ty.
Bruce, czy pamiętasz, ile szachy, jaką dały ci traumę podczas streamowania?
Musisz się zdradzić teraz.
No ale panie Mandzio, słuchaj, no ja biegałem całą rundę za Janikiem.
Bruce. Przejdź na stronę antyszachową.
Ale on zniknął.
Przejdź na stronę antyszachową, Bruce, zrób to.
Słuchaj, on mi dwa razy...
Bruce, błagam cię, zrób to.
On mi
Bruce,
Pokonaj arcymistrza.
zniknął dwa razy.
mapie, nie?
Dwa razy mi zniknął na trzy sekundy.
Pierwszy raz pokonasz arcymistrza, jak ci się uda, Bruce.
Dwa razy mi zniknął na trzy sekundy.
Oddaj głos.
Jak miał odjebać w tym czasie?
No i trzy sekundy zniknął i proszę, dwa trupy.
I odjebał dwie osoby. Ja nie, Igor chyba pierwszy raz gra w tą grę.
Bruce.
No nie...
Jest tylko jedna dobra decyzja, nie popełnij błędu, błagam cię, naprawdę. To jest giga ważne, błagam cię.
Swoją drogą, Bruce, jedyny powód, Bruce, jedyny powód, dla którego nas oddzieliło, to że, to, że Mandzio musiał umrzeć
Błagam cię, to jest arcymistrz. On udaje, błagam cię, Bruce, Jezu.
Ale padły dwa fragi.
tego zamknięcie między elektrykiem a storage'em.
Bruce, błagam cię, naprawdę.
No nie no, Brusik, błagam cię, no przecież chodziliśmy całą grę razem, no.
No to zastanów się przez sekundę, jesteś marynowany.
Głosuj sercem.
Jesteś marynowany od samego początku, Bruce!
Ja fizycznie nie miałbym możliwości zabić tych ludzi.
Zaczęło się wszystko od mentora, jesteś tak zamarynowany. Jezu, jaki chłop, ja byś nagrywał na YouTube'a, miałbyś tak dobry odcinek, Igor.
No ale dwa fragi padły, a za nim chodziłem, tak? Miał to...
Dobra, Bruce, Bruce, ja nie mam zamiaru ci robić wody z mózgu, powiem tylko jedną rzecz.
Zamarynował cię, wyskoczył na sekundę.
Chodziliśmy za rękę razem i ja nawet nie miałbym fizycznie jak zabić tych dwóch osób, tak?
Bruce, proszę cię, naprawdę.
Wybacz.
Dobra, ja chcę powiedzieć jedną rzecz, Mandzio. Ty przy mnie wskoczyłeś do Wenta, tylko ja tego nie zauważyłem, ale
Dobra, ja chcę
No właśnie...
czat się ze mnie śmiał i dlatego
powiedzieć tą rzecz. Czemu Arquel kurwa mówi na Discordzie odmutowany, jak nie żyje?
No.
O, to jest Mandzio.
nie chciałem ten, nie chciałem, ta, nie, chcia, nie chciałem
Zobaczyłem shota.
Arquel.
nic mówić, bo to by było też kurewskie, ale no.
Nie wiem, zapomniałem się zmutować, my bad.
Mówię się,